Zawsze marzyłem o tym, żeby posiąść umiejętność przenoszenia się w czasie. Choćby tylko po to, żeby sprawdzić, jak mają się tam moje oszczędności. To mechanizm jednego z najsłynniejszych polskich zegarów na wieży Zamku Królewskiego. Mam dziś 40 lat, przede mną jakieś 30 lat pracy i mam nadzieję zarabiania pieniędzy. A co potem? No niestety nie liczę na to, że z ZUS-u dostanę jakąś przyjemną emeryturkę, więc staram się zadbać o to sam. Odkładam po 200 zł miesięcznie. Ile uda mi się z tego wycisnąć za te 30 lat? Uuu, co my tu mamy? 2045. Z wyciągu z mojego konta bankowego wynika, że jestem członkiem tego klubu. No, w sumie nie ma nic przeciwko, zawsze chciałem grać w golfa. Że co? Że nie wyglądam na moje 70 lat? No może nie wyglądam, bo mnie na to stać. Na szczęście nie jestem skazany tylko na emeryturę z ZUS. Tak jak ostrzegali 30 lat temu, moja wypłata nie przekracza 1/3 wcześniejszych zarobków, a koszty życia są dwukrotnie wyższe. A teraz muszę Wam coś wyznać. Kiedy wspominałem o tym, że oszczędzam po 200 zł miesięcznie na koncie oszczędnościowym, nie mówiłem Wam całej prawdy. Na fundusz spełniania marzeń odkładałem też po 20% każdej otrzymanej podwyżki wynagrodzenia. I to było perfekcyjne uderzenie. To zasada, którą też powinieneś stosować. Rosną Twoje dochody? Składasz w banku zlecenie stałe o wartości 20% z tej podwyżki. Pieniądze niech trafiają na konto oszczędnościowe. W sporcie jak w życiu zawsze staram się dać z siebie jak najwięcej. Przede mną ostatni 18. dołek i koniec rundy. Ale pewnie nie znalazłbym się w tym miejscu, gdybym przez długie lata nie zajmował się troskliwie swoimi pieniędzmi i nie zmuszał je do tego, żeby ciężko dla mnie pracowały w dzień i w nocy, przez 24 godziny na dobę. Systematyczne odkładanie pieniędzy przypomina trochę podróżowanie windą. Z tą wszakże różnicą, że ta winda, im dłużej w niej jesteś, tym szybciej jedzie. Odpowiada za to tak zwany procent składany, czyli mechanizm podobny do kuli śniegowej. Działa on w taki sposób, że zyski są naliczane od coraz większej kwoty zgromadzonego kapitału. Nawet jeśli są takie same jak wcześniej, to Twoich pieniędzy przybywa coraz szybciej.
O tym, jak bezpiecznie jeździć szybkimi windami, opowiem Wam w kolejnych odcinkach.